Siemanko, to jest filmik, w którym pokażę, jak się robi miksturę życia. Tego. Najpierw wkładamy brodawkę, teraz zrobię cięcie, żeby to się zrobiło. Widzimy, już się prawie robi. O, zrobiło się, dobra, teraz to i następnie mamy gaz, łzę, gaz, to taka pro. Dobra, cięcie. Już prawie jest regeneracja, teraz jeszcze to. Cięcie. Jeszcze trochę i patrzcie, regeneracja tu. Tutaj to chyba będzie rzucone, ale nie pamiętam, bo już ją dawno nie robiłem. I cięcie. Już prawie i redstone i jest regeneracja 2 minuty, a więc to był poradnik, jak zrobić tą miksturę. Na moim kanale też znajdziecie, jak się robi miksturę niewidzialności, którą robiłem przed chwilą, a więc na razie, papa i cześć.